Cześć, w tym filmie powiem Ci o moim podejściu do treningu sylwetkowego. O podejściu, dzięki któremu zbudowałem taką sylwetkę w wieku szesnastu lat i do dnia dzisiejszego utrzymuję świetną formę, a także czuję się bardzo dobrze w swoim ciele. Swoje podejście przekładam również na mężczyzn, z którymi pracuję i oni także zmieniają swoje sylwetki wręcz nie do poznania, a jednocześnie gdy zmienią swoją sylwetkę, to dochodzi również do zmiany ich odczuć oraz emocji na temat wyglądu ich własnej sylwetki. Specjalizuję się w treningu sylwetkowym oraz budowaniu czy też kształtowaniu sylwetki mężczyzn i na podstawie swojego doświadczenia wiem, że absolutnie każdy mężczyzna, absolutnie każdy z nas chce wyglądać lepiej, atrakcyjniej, każdy z nas chce mieć bardziej widoczne oraz większe mięśnie, no i zdecydowanie mniejszy poziom tkanki tłuszczowej. A chcemy tego, ponieważ jeżeli mamy odstający brzuch, jeżeli mamy nadmiar tkanki tłuszczowej czy małą ilość masy mięśniowej, no to niestety, ale wtedy towarzyszą nam bardzo negatywne odczucia czy emocje. Wtedy czujemy się źle, niekomfortowo w swoim ciele, wpadamy również w kompleksy, czy nawet wstydzimy się swojej sylwetki, wychodząc na plażę czy na basen. Jeżeli jesteś taką osobą i chcesz to zmienić, to po pierwsze polub ten film już na samym początku, po drugie zobacz ten film do samego końca i zasubskrybuj ten kanał, ponieważ jak wspomniałem, ja specjalizuję się w budowaniu, w zmienianiu sylwetki mężczyzn. No i właśnie na tym kanale znajdziesz mnóstwo treści, które pomogą Tobie wyglądać lepiej. Od samego początku celem moich treningów było zbudowanie atrakcyjnej męskiej sylwetki, a chciałem to osiągnąć dlatego, że kiedyś czułem się źle w swoim ciele. Nie podobało mi się to, jak wyglądam, a miałem taką sylwetkę bardziej chudo-tłustą, czyli byłem bardzo chudy, miałem bardzo mało masy mięśniowej, ale jednocześnie troszeczkę ten brzuch odstawał, troszeczkę tkanki tłuszczowej właśnie na nim było. I właśnie dlatego od samego początku skupiłem się na tym, aby trenować sylwetkowo, ponieważ to właśnie trening sylwetkowy jest absolutnie najlepszym narzędziem, które pozwoli nam najszybciej zbudować masę mięśniową i najszybciej zbudować naszą sylwetkę. I choć na początku wydaje się, że nie ma żadnych różnic między treningiem siłowym a treningiem sylwetkowym, może poza zakresem powtórzeń, no to zapewniam Was, że po wgłębieniu się we wszystkie mechanizmy, to różnica między tymi dwoma treningami jest naprawdę znacząca. Jednak gdy ja zaczynałem trenować, to wtedy nie rozróżniało się aż tak bardzo tych dwóch rodzajów treningów i chociażby jak robię to ja, ponieważ ja mówię tylko i wyłącznie i właściwie cały czas o treningu sylwetkowym, o treningu, który właśnie najszybciej zbuduje Twoją sylwetkę. Natomiast wraz z tym, jak trenowałem i jak budowałem swoją sylwetkę, to cały czas starałem się edukować, zdobywać wiedzę i wskutek tego oczywiście moje podejście cały czas się zmieniało, natomiast obecnie prezentuje się ono następująco. Trenując, lubię mieć całkowitą pewność, że wskutek wykonanego treningu dojdzie do wzrostu masy mięśniowej, więc wykonuję od dwóch do pięciu mimowolnie spowolnionych powtórzeń.
W każdym ćwiczeniu i w każdej serii, bez żadnego wyjątku. Mimowolnie spowolnione powtórzenia dają nam całkowitą pewność, że trenujemy odpowiednio ciężko, że doświadczamy wysokiego napięcia mechanicznego i że rekrutujemy wysokoprogowe jednostki motoryczne do pracy, a są to dwa niezbędne czynniki, które po prostu muszą wystąpić. Muszą absolutnie, aby doszło do hipertrofii, czyli do wzrostu masy mięśniowej. Technika i tempo pracy jest dla mnie zdecydowanie ważniejsze niż używane obciążenie, niż używany ciężar, który w treningu sylwetkowym swoją drogą ma marginalne znaczenie. Bodźca doświadczają konkretne włókna mięśniowe, więc ważne jest dla mnie to, aby zastymulować te włókna, na których rozwoju mi zależy, a nie inne, co miałoby miejsce, gdybym używał zbyt dużych obciążeń. Skupiam się na tym, aby trenować każdą istotną sylwetkową partię mięśniową, czyli takie mięśnie, które mają największy wpływ na to, jak wygląda nasza sylwetka, dwa razy w tygodniu, ponieważ to pozwala na nasilanie tempa syntezy białek mięśniowych, czyli procesu, który powoduje hipertrofię, powoduje wzrost naszych mięśni. Przez to, że w naszych mięśniach namnażają się nowe białka mięśniowe i są wbudowywane do naszych mięśni niemalże przez cały tydzień. Oraz skupiam się na tym, żeby zastymulować każdy region danego mięśnia. Czyli przykładowo wykonuję ćwiczenia, które stymulują dolną, środkową i górną część klatki piersiowej. Wykonuję ćwiczenia na każdą głowę tricepsa czy dolną i górną część mięśnia najszerszego grzbietu, a także dobieram ćwiczenia w taki sposób, aby różnicować doświadczane napięcie mechaniczne i tu doskonałym przykładem mogą być klasyczne wznosy bokiem oraz wznosy bokiem z linką wyciągu. Podczas tych drugich mamy zdecydowanie większe pasywne napięcie mechaniczne i dzięki temu możemy doświadczać hipertrofii pośredniczonej rozciąganiem, bądź jeżeli już wykorzystaliśmy znaczącą część tej adaptacji, no to wtedy oczywiście tą adaptację możemy dzięki takim ćwiczeniom utrzymywać. Staż treningowy mam już dość spory, więc ważne jest dla mnie także to, aby trening sprawiał mi przyjemność i żebym nadal w pewnym stopniu czerpał motywację. Dlatego sporą część mojego treningu stanowią izolacje, bo wiadomo, ćwiczenia izolowane są bardzo przyjemne w wykonywaniu. Właściwie osobiście dla mnie są to najprzyjemniejsze ćwiczenia. Jeżeli Ty masz podobnie, to oczywiście daj mi o tym znać w komentarzu. A sama przyjemność i motywacja z treningu na poziomie mechanistycznym daje nam lepsze efekty, z tego powodu, że jesteśmy w stanie zdecydowanie lepiej rekrutować do pracy wysokoprogowe jednostki motoryczne. Po wykonanym treningu, patrząc w lustro, lubię widzieć świetną sylwetkę i dobrze wykonaną pracę.
To również daje mi satysfakcję i motywuje mnie do kolejnych treningów. Motywuje mnie do tego, że treningi nie idą na marne, tylko rzeczywiście wskutek nim, nich mam świetne efekty. A Ty jak podchodzisz do swoich treningów? Koniecznie napisz mi o tym w komentarzu, a ja się chętnie odniosę. Natomiast jeżeli chcesz poznać absolutnie najlepsze zalecenia i właściwie chcesz mieć narzędzie, które zmieni Twoją sylwetkę właściwie raz na zawsze, to skorzystaj z mojego programu Spektakularna Sylwetka, czyli narzędzia do zmiany sylwetki absolutnie każdego mężczyzny. Natomiast jeżeli lubisz oglądać moje treści na kanale YouTube, to zapraszam Cię również na swojego Instagrama, gdzie tam także dzielę się wiedzą na temat budowania sylwetki, kształtowania sylwetki mężczyzn, trochę o podejściu mentalnym właśnie do budowania sylwetki, no i jest tam też troszkę więcej informacji o mnie, także serdecznie zapraszam. Na sam koniec będę Ci bardzo wdzięczny za polubienie tego filmu, za jakikolwiek komentarz czy udostępnienie, ponieważ dzięki temu bezpośrednio pomagasz mi docierać do coraz większej ilości osób, którym ja mogę pomóc zmieniać sylwetkę. No właśnie to jest moim celem i to jest celem tego kanału, który właśnie dla Ciebie tworzę. Mam nadzieję, że film Ci się spodobał i oczywiście do następnego.